Cześć, nazywam się Jan Piątkiewicz, witam Was na kanale YouTube dobre rowery kropka p l. E, mam dzisiaj dla Was kolejny poradnik, poradnik, który w zasadzie wynika z praktyki, e, z tego, z czym spotkałem się pracując w sklepie rowerowym i w związku z faktem, że bardzo często kupując nowy rower, e, albo nowe opony na przykład, skarżycie się na to, że zakładając je na obręcze, macie na kołach swojego rodzaju bicie. Po prostu opony są, opony nie leżą równo na kołach. Często osoby początkujące uważają, że taka sytuacja jest spowodowana scentrowaniem samych kół, a najczęściej jest to po prostu problem z oponami. To się może przydarzyć w nowym rowerze, kiedy te opony są założone fabrycznie, może też się przydarzyć, kiedy kupicie opony osobno, które na przykład długo leżały w sklepie, na przykład opony zwijane zdążyły się odkształcić, albo w oponach drutowych po prostu jest lekko zdeformowany drut. Taka sytuacja może się wydarzyć. Opony mogą mieć bicia, że tak powiem, w dwóch rodzajach. Może to być bicie opony na boki, a może to być bicie opony góra-dół i to jest w zasadzie częstsze i chyba łatwiejsze do wyeliminowania. Generalnie są trzy sposoby na pozbycie się tego problemu w rowerze. Zobaczcie, jak to robić. Zacznijmy od metody najprostszej. Kiedy zauważyliście, że w waszym rowerze opona ma bicie, możecie to zobaczyć jeszcze zanim na rower wyjedziecie, ale najczęściej przekonujecie się o tym dopiero kiedy na rower wyjedziecie i kiedy po prostu cały czas jedziecie tak, jakby nawierzchnia była bardzo dziurawa. Po prostu rower nam podskakuje z przodu lub z tyłu. Generalnie najprostszą metodą, która w zasadzie jest najszybsza i przede wszystkim nie wymaga ściągania samych kół, jest metoda związana z spuszczeniem powietrza z opony i posmarowaniem krawędzi opony na przykład płynem do mycia naczyń albo jakimś mydłem. Żeby to zrobić, musimy po prostu spuścić powietrze z naszej opony. Teraz ważny element, kiedy spuszczamy powietrze z opon, trzeba spuścić aż do takiego momentu, kiedy usłyszycie taki klas-, charakterystyczny dźwięk, kiedy rant opony tak jakby odkleja się od obręczy. To łatwo wyczuć, łatwo usłyszeć, bo wtedy też opona po prostu nagle zmienia swoją objętość, ona po prostu przestaje nagle dos-, dociskać się do ścianek obręczy. W takiej formie opona jest luźna i faktycznie można coś z nią zrobić. Pamiętajcie, że zanim nasmarujecie te ścianki na przykład płynem do mycia naczyń, trzeba ścianki opony, krawędzie opony odsunąć od obręczy. Taki charakterystyczny dźwięk pokazuje Wam, że ta opona już się od obręczy tak jakby odkleiła. Jest tutaj już miejsce, można sobie tą oponę wtedy smarować. W takiej sytuacji po prostu bierzemy na przykład płyn do mycia naczyń na gąbkę, do tego trochę wody, po prostu robimy taką charakter-, taką normalną substancję, jaką myjecie naczynia i smarujemy tym po prostu boki naszej opony. Robimy to dość gruntownie, robimy to przede wszystkim w taki sposób, żeby ten płyn dotarł aż do krawędzi opony, żeby on był na, na krawędziach tam, gdzie opona będzie się układała. Kiedy coś takiego zrobimy, musimy oponę napompować. Pompujemy zawsze troszeczkę, do troszeczkę wyższego ciśnienia niż będziemy normalnie jeździć. Na przykład jeżeli opona ma na przykład maks ciśnienia podane jako cztery atmosfery, napompujcie cztery i pół albo pięć. To naprawdę nie zabije opony od razu. Nie będziecie tak jeździć. Chodzi o to, żeby dać na chwilę oponie to wyższe ciśnienie, po to, żeby ona wskoczyła na miejsce i faktycznie, żeby mogła się uformować tak, jak to być powinno. Ta metoda z smarowaniem krawędzi opony płynem do mycia naczyń jest metodą skuteczną, ale niektóre opony są dużo bardziej oporne i potrzeba Wam kolejnego kroku, który pozwoli Wam uratować Waszą oponę i Wasz komfort jazdy. Mianowicie e, potrzeba nam takiej sytuacji, aby się na takim kole przejechać. E, wtedy sytuacja z pompowaniem jest odmienna, czyli jeżeli mamy sytuację, w której e, oponę na rower założyliśmy, posmarowaliśmy krawędzie opony płynem do mycia naczyń albo jakimś mydłem, a mimo tego dalej jest bicie, bo opona dalej nie może się ułożyć dobrze na krawędzi, e, napompujcie takie koło do nieco niższego ciśnienia niż zaleca producent. Na przykład jeżeli minimalne ciśnienie dla opony to jest dwie atmosfery, napompujcie jedną albo półtorej. Na tak napompowanych kołach przejedźcie się po jakiejś płaskiej nawierzchni. Wystarczy dosłownie kilkadziesiąt, kilkaset metrów. Przede wszystkim, ponieważ ciśnienie jest małe, pamiętajcie o tym, żeby tam nie było żadnych przeszkód, krawężników, ostrych krawędzi i tym podobnych elementów. Chodzi o to, żeby po prostu przejechać się powolutku po gładkiej, prostej nawierzchni. Taka sytuacja pomoże nam, żeby opona ułożyła się jeszcze lepiej na obręczy. Taki miks, połączenie właśnie tej wilgoci, płynu do mycia naczyń z, z lekkim naciskiem powinien już naprawdę w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procentach nawet bardzo oporne opony ustawić we właściwej pozycji. Metoda trzecia to metoda raczej dla fanów gadżetów, ale nie da się ukryć, że bardzo skuteczna. Są takie specjalne preparaty, jak firmy Schwalbe, na przykład Easy Fit. E, działają one w ten sposób, że mm, mają taką końcówkę praktycznie jak e, klej, biuro, klej e, biurowy. E, chodzi o to, że czymś tutaj jest specjalny, specjalny rodzaj e, lubrykantu, który tak naprawdę nawilża nam tą oponę w taki sposób, aby ona jeszcze lepiej, jeszcze skuteczniej niż w przypadku wody z płynem do mycia naczyń nam się na obręczy ułożyła. E, Taki środek można mieć w domu. E, Generalnie warto po prostu wtedy nasmarować tą krawędź opony jeszcze przed jej założeniem na obręcz, czyli e, ściągamy sobie oponę z obręczy, smarujemy krawędzie tym środkiem, tak żeby naprawdę e, ten, ten środek z tego, e, z tego podajnika znalazł się właśnie dokładnie na samym rancie opony i tak założoną oponę zakładamy na obręcz i pompujemy do nieco wyższego ciśnienia niż powinniśmy jeździć, czyli na przykład, tak jak wspominałem wcześniej, jeżeli to jest cztery atmosfery, to spokojnie pięć i pół, nawet sześć atmosfer możemy, e, możemy napompować. Ta metoda naprawdę już w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków pomoże i pozwoli Wam założyć tą oponę bez żadnego bicia. Jeżeli ta sytuacja dalej nie pomoże, to niestety trzeba się zastanowić nad takim faktem, czy po prostu opona nie ma fabrycznej wady e, i nie jest po prostu skrzywiona, bo zdarzają się, zwłaszcza w tanich oponach, takie przypadki, że opona po prostu ma źle odlany bieżnik i to bicie zawsze będzie występowało, nic sobie Nic na to nie poradzicie. Jednak pamiętajcie, że zanim do takich wniosków dojdziecie, jeżeli macie nowy rower, który ma takie bicie na oponie, czy na boki, czy góra-dół, to spróbujcie tych trzech metod, bo to na pewno nie jest powód do tego, żeby rower zreklamować czy zwracać, bo w dziewięćdziesięciu, faktycznie dziewięciu procentach przypadków jest to po prostu takie ułożenie fabrycznie nowej opony, która potrzebuje nieco zachodu i nieco, nieco czasu, aby się właściwie, właściwie ułożyć. Mam nadzieję, że te porady Wam pomogą dobrze użytkować opony w Waszym rowerze i pozwolą Wam faktycznie bezpiecznie tę oponę dobrze ułożyć. Pamiętajcie, żeby nie stosować takich dziwnych i głupich metod, jakie znajdziecie w internecie, jak na przykład napompowanie opony do dziesięciu do piętnastu atmosfer, bo też takie pomysły w internecie znalazłem, bo nawet jeżeli jakaś wasza opona jakimś cudem by to wytrzymała, to może to spowodować na przykład rozerwanie obręczy. To się często zdarza w przypadku tanich kół i tanich aluminiowych obręczy, że nawet rant obręczy można przepompowując wyrwać, nie mówiąc o eksplozji dętki. Także nie róbcie takich głupot, zastosujcie jedną z tych trzech metod. Myślę, że powinna Wam na pewno pomóc. Jeżeli nie pomoże, to dopiero wtedy rozważamy kwestię tak naprawdę wadliwej opony.